Siemanko, siemanko, z tej strony Mati Tiger. No i dzisiaj mamy trzeci dzień odliczanie do e, Wigilii Świąt Bożego Narodzenia. No więc co, tutaj losujemy sobie, zobaczymy, może z, będzie z innego rzędu, bo e, trzy ostatnie, dwa, przepraszam, ostatnie numerki były e, z rzędu ostatniego, więc może dzisiaj inaczej. Dobra, ja tu już poza kadrem rozwijam i zaraz się dowiemy. Dobra, ja już wiem, mamy numerek dziewięć, więc dzisiaj otworzymy sobie saszetkę numer dziewięć, a jest to saszetka z Bundesligi, oczywiście z tego sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Więc zobaczymy, ile nam się uda trafić jakichś fajnych kart. Tutaj oczywiście mamy ich dwanaście i patrzymy. Uwaga, tutaj bazóweczki bardzo ładne są. Schlotterbeck. Dalej tutaj taka ładna karta yy, Trate, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Tutaj yy, Hairdoja, pewnie źle, ale przepraszam wtedy, jeżeli przeczytałem. Makeno, yy, tutaj jeszcze taka ładna karta Baku. Jeszcze tutaj yy, z Uniona Berlina Anach, Anasch. Tutaj jeszcze karta taka yy, jakaś, <laughs> nie wiem co to jest za karta. Yy, tutaj Mis Mittelstadt, o, Mittelstadt nam wpadł. Jeszcze tutaj bazóweczka Ob Obertforda, naprawdę trudne są te nazwiska. Tutaj jeszcze Kwansach. I taka ładna, świecąca karta e, Wiktory Nebel. Jeszcze tutaj taka świecąca się mocno karta e, Match Winner. Tutaj e, Frank. I ostatnia karta, ale to jest ładna. Bardzo się świeci, tutaj jeszcze kolorowa. Mega są te karty, naprawdę fajne te karty Bundesliga. No i tutaj mamy z Borussii Dortmund Couto. No więc co? Ja dziękuję za dzisiaj. Fajne są te karty Bundesligi, więc co? Nara, do następnego.